Witam, witam. Na start. Jeśli podobają Ci się takie treści i chcesz ich więcej, daj suba, bo aż 82% z Was jeszcze tego nie zrobiło. Z góry dziękuję. Także dziś, z racji, że zima lekko zaatakowała, wlatuje coś z klimatów ciepłej Hiszpanii. Seat Leon pierwszej generacji. Produkowany był dość długo, bo aż od 1999 roku do 2006. I to bez żadnego liftingu, przez całą produkcję. Dostępny był tylko jako hatchback, a jak się chciało sedana, to był Seat Alto Toledo. Był oparty na płycie podłogowej, którą współdzielił z Audi A3, jak i Golfem 4. Nazywała się A4 pq34. Leonik był sprzedawany jako sportowy, ba nawet i tańszy wariant Golfa. Deskę rozdzielczą, jak fani Audi mogą zauważyć, powstała na bazie Audi A3. Seacik wychodził w paru wersjach. Stella, czyli biedna, Signo to już tak lekko lepiej, bo 4 szyby w prądzie, Sport to już zawiasik obniżony i sztywniejszy wraz z kubełkowymi fotelami, Top Sport, FR, Cupra i Cupra R. Na polskim rynku tych Top Sportów to jak z BMW pakietem, naprawdę. Ale to tam omówię w następnym odcinku. Leon z racji, że był z grupy Volkswagen, to i silniki Was nie powinny zadziwić. A więc zacznijmy od benzynek, jak zwykle. 1.4, 75 koni. To no silnik taki, jak chcesz jeździć tylko zabudowany. Bo na trasie to zanim bujniesz do 90, to już znowu zabudowany wiedziesz. 1.6 w dwóch wariantach, 8-zaworowym 101 koni i 16-zaworowym 105 koni. 1.8 125 koni. No i te cudne 1.8, ale uturbione o mocy 180 koni. Ale też nie można zapomnieć, że jeszcze była wersja o litr większa, czyli 2.8, nie V6, tylko VR6. Czyli że te 6 cylindrów było pod kątem 15 stopni, ale w jednym bloku, o mocy 204 koni. Klekociki, najpotężniejszy diesel na planecie, 1.9 TDI. Było tam jakieś 68 koni bez turbo, ale taki z diesli to my nie lubimy, nie, nie. 1.9 TDI wychodziło o mocy 90 koni, 110, 130 i 150 ARL. Na ostatni rok produkcji jeszcze weszło 1.6 MPI, 102 konie i TDI o mocy 101 koni.
1.8 turbo, jak i TDI ARL wychodziło z sześciobiegowym manualem i z tymi silnikami również można było dostać Leona z napędem 4x4. Ale o co mi chodzi z tym ARL? Także już tłumaczę, co z tymi klekotami było. ARL to kod dla najmocniejszego 1.9 TDI i posiadał oznaczenie TDI w czerwonym kolorze. 130 konne TDI miało kod ASZ i posiadał DI w czerwonym kolorze. Co do wyboru silnika, to no czerwony znaczy szybszy, więc TDI całe w czerwonym, czyli ARL. Opcja z 4x4 to już jest ideał. Generalnie to te 1.8 turbo i 1.9 TDI są tak samo dobre, ale patrząc na koszta utrzymania, diesel o dziwo wychodzi taniej. Ale to już pozostawiam jako kwestię gustu, czy wolisz klekocin czy benzin. W ramach zachęcenia do dieselka powiem tylko tyle. Tak o idzie zrobić 200 koni i niecałe 400 Nm po zrobieniu mapy, dolotu i wydechu. A sam silnik 130 konny jak i 150, czyli ARL i ASZ, granice ustawia tak przy 300 koniach mechanicznych i około 600 Nm, ze względu na fabrycznie wzmocnione tłoki, jak i korbowód. Także no, to ma naprawdę potężny potencjał. Ale no, zejdźmy na ziemię, jak to ze spalaniem w tych ciężkich czasach. 1.4, no ma ciężko. Producent deklarował, że to będzie około 6,5 litra, ale realnie tak niecałe 8 zje. 1.6 utrzymuje się na poziomie 8, 1.8 tak no litra więcej łyknie, a uturbione tak no powiedzmy, że umie spalić 8, tak minimalnie. VR6 no takie ładne 11 weźmie, ale potężny 1.9 to tak w okolicy 6 litrów. Z napędem 4x4 doliczyć brak 1 litr. A co do tego napędu, to jest Haldex, czyli dołączany tylny napęd. Co do wnętrza, to patrząc na Audi A3 lub Golfika, to wygląda najschludniej i można było mieć skóry elektryczne. A jako ciekawostka do tych foteli powiem, że jak się miało grzanie dup, to te przyciski od grzania były na miejscu cup holdera, tam obok pasażera. Cenowo od lekko ponad ceny złomowej, bo tak za 2000 znalazłem, a kończą się tak no na 15 tysiącach. Z minusów zacznijmy od środka. Łuszczące się niektóre przyciski, jak w Golfie czwórce, wyświetlacz klimatronika, dość mały bagażnik, bo tylko 340 litrów, a jak się miało napęd 4x4, to liczba spadała do 270 litrów. Uszczelki w drzwiach, przez które woda do środka trafia, jakby się myło auto z otwartą szybą. Rdza to akurat kwestia już lat na karku raczej.
Centralny zamek, podnośniki szyb, wadliwy czujnik pedału hamulca, silniczki wycieraczek, problemy z alternatorem, jak i rozrusznikiem. Łatwo o mocno traktowane 1.8 turbo, więc brak szczególnie sprawdzić tę jednostkę przed zakupem, jak i sam napęd Haldex, jeśli ten egzemplarz posiada. A tak poza tym, co wymieniłem, to jest zajebiste auto. Wygodne, nawet dla osób wyższych. Fajne silniki, no oczywiście mi chodzi o 1.9 TDI, czyli fajny silnik. Wytrzymałe zawieszenie, szczególnie w napędzie 4x4, bo tam zastosowano wielowahacz z tyłu. I agresywna sportowa sylwetka. No dla mnie to jest idealna opcja z silnikiem 1.9 TDI i na pewno bardziej wyróżniająca się na ulicy niż taki Golf 4. Jeśli interesuje Cię temat Leona i wersji, w których jeszcze wychodził, to dobrze wiesz, co możesz zrobić, by ich nie przegapić. <laughs> See you later.